Dzień dobry, witam Was serdecznie w czytaniu partnerskim dla osób spod znaku lwa na miesiąc październik. Czytania wrzucane są według liczby polubień pod filmami z poprzedniego miesiąca, zatem jeżeli chcecie się pojawić nieco wcześniej następnym razem, to zapraszam do kliknięcia łapki w górę pod tym czytaniem. Jeżeli ktoś jest zainteresowany rozkładem prywatnym, to zapraszam do kontaktu mailowego, adres znajdziecie w opisie. Co jeszcze? Czy coś jeszcze? Chyba nie. Możemy zaczynać. Dobra, no to zobaczmy. Pamiętajcie, to czytanie nie będzie rezonować z każdym, to jest naturalne. Mhm. Jeżeli nie rezonuje, warto przeczytać opis, zobaczyć sobie na takie pozycje horoskopu jak Wenus, Księżyc i zobaczyć na film właśnie dla tych znaków. Dobra, lewki, co my tu mamy? Baran, skorpion, ryby. Powrót kogoś mi się tutaj szykuje. Albo wasz powrót, może być tak, bo tutaj jakby ktoś postawił na siebie, musiał dojrzeć w pojedynkę i może chcieć powracać. Dobra. To nie musi mieć nic wspólnego z tym, co za momencik na stole nam się pojawi. Okej, lewki, to co? Zaczynam od waszej osoby. Co wasza osoba myśli? Pięć mieczy. Co wasza osoba czuje wobec was? U, diabeł, koziorożec. Zamiary tejże osoby wobec was. Wieża. Uff, <laughs> powiem tak, tutaj ktoś chce spalić ten most z wami, bo wie, że dla tej osoby to jest toksyczne, to nie jest korzystne. Także mamy tutaj kto, kogoś, kto nawet ma urazę wobec was, kto nie myśli o was pozytywnie, czuje no, olbrzymią, olbrzymie negatywne tutaj są odczucia, ale ja wiem dlaczego, bo jest ten diabeł w sercu, czyli ten ktoś nie potrafi się od was uwolnić emocjonalnie, dlatego będzie tak demonizować was trochę. Co ta osoba wnosi? As buław. Ha, to jest ciekawe, bo wy możecie widzieć tą osobę jako kogoś, kto próbuje rozpocząć nowy rozdział, albo jako kogoś, kto tutaj seksualnie nadal coś próbuje działać. I jakieś takie odzewy porywcze w waszą stronę są. Intencje tejże osoby wobec was? Dziewięć buław. No ta osoba nie potrafi was odpuścić, mimo że bardzo chce ten most, że tak powiem, już spalić. O, nie jest gotowa jeszcze. Co wy, wy macie w głowie? Co wy myślicie? Rycerz denarów. Tutaj na pracy skupieni, skupione jesteście. Panna zodiakalna być może w waszej głowie. Albo wy kalkulujecie, bo rycerz denarów to jest takie, hmm, pokaż mi realnie, ja sobie poobserwuję, zobaczę o, praktycznie, czy mi się to opłaca, czy nie. Co w waszym sercu? Co czujecie wobec tejże osoby? Sprawiedliwość. No to tutaj waga zodiakalna się pojawiła, ale ja mam wrażenie, to jest najmniej romantyczna karta, umówmy się. To jest kalkulacja, albo mi się opłaca z tobą być, albo nie i tyle. Bardzo rozumnie podchodzicie do rzeczy. Zamiary wasze w stosunku do tej osoby, siedem denarów, czyli poobserwuję sobie ciebie i zobaczę, co wy wnosicie w tę relację. Dwójka mieczy. Wy nie dajecie jasności tej osobie. Tak jakby sobie obserwujecie, kalkulujecie, czy warto z nią być, czy nie.
No a ta osoba szaleje, bo tu jest jakby obsesyjny pociąg wobec Was, ale też nienawiść. Tu jest od miłości do nienawiści jeden krok. Ta osoba tonie po prostu w negatywnych odczuciach. Jakie są Wasze intencje? Król mieczy odwrócony. Wy nie chcecie podjąć decyzji wobec tej osoby. Z jakiegoś powodu nie chcecie jej odciąć, mimo to, że też nie widzę, żebyście chcieli z nią być. Jeżeli już, to z praktycznych powodów. Wodnik nam się pojawił. Gdzie tu jest problem? Ale tak jakby specjalnie nie chcecie dać jasności tej osobie. No problem lew mi się zaznaczył, wasza karta. Zobaczymy, co tutaj jest mocną stroną waszej relacji. Odwrócona dziewiątka mieczy. Powiem tak, jeżeli razem byliście, jesteście, to tak bardziej ze strachu. Bo dziewiątka mieczy, ona jest tu w odwrocie, czyli wy razem może pozwoliliście sobie pokonać jakąś traumę, jakiś stres, jakiś strach. No ale cóż, nie powiem, że dajecie sobie tutaj jakieś jasności, bo tu jest wiele pytań bez <laughs> odpowiedzi. Co jest słabą stroną tej relacji? Karta gwiazdy, wodnik, relacja trochę bez przyszłości, yy, brak wspólnych planów na przyszłość. Być może wy nawet nie widzicie tej osoby w przyszłości obok siebie. No, dobra, dopytajmy. Po waszej stronie to takie dziwne jest, bo ta osoba widać, że zachodzi w głowę. Piątka mieczy, no to już są bardzo negatywne odczucia. Jest rycerz kielichów. Tutaj ktoś może czuć tę utraconą szansę. Ja mam wrażenie, że to jest osoba bardzo wrażliwa, bardzo emocjonalna i teraz jest w takim poczuciu, tak jak mówię, od miłości do nienawiści jeden krok. Diabeł w sercu tej osoby i słońce, no wasza karta, więc ta osoba czuje się uzależniona od was emocjonalnie, ale nie czuje, żeby dla niej to były korzystne. Tu jest dużo negatywnych emocji, tak? Tutaj no też przyciąganie musi być silna chemia, bo inaczej jakby to działało. Zamiary wieża i jest rycerz buław. Słuchajcie, jeżeli ta osoba kiedyś was zdradziła, czy, czy gdzieś tam, no nie wiem, mieliście wrażenie, że flirciarz i tak dalej, to ta osoba może chcieć to przerwać dla tej relacji. Ale tak jak mówię, dla niektórych to może być takie, ktoś chce spalić most. Chociaż ja uważam, że tu jest potrzeba kolejnej szansy tak naprawdę. Jest as buław, czyli znowu ktoś cesarz. Uważajcie, bo ta osoba wam wielkie obietnice z potrzeby chwili zadaje. Czyli załóżmy, że macie tu bawidamka i wy wiecie, że nie możecie na nim polegać, bo romanty, romanse ma, czy tam flirtuje z innymi. Ta osoba, no tu jest silna chemia, to jest ktoś targany przez wielkie emocje. No i tak, ta osoba może nawet chcieć się z wami zaręczać albo jakieś wielkie obietnice wam składać, ale one są z potrzeby chwili i tutaj ja bym powiedziała, uważajcie, bo to nie jest ktoś, kto da radę dotrzymać tego słowa. Dosłownie krew, nie woda, nie? No i dziewiątka buław w intencjach, jest karta kochanków, więc to nie jest ktoś, kto chce was odpuszczać. W waszej głowie rycerz denarów, podchodzicie bardzo praktycznie, osiem buław. Ja uważam, że wy już macie coś takiego, nie słowa, a czyny mnie interesują. No. W sercu sprawiedliwość, więc dystans macie duży i jest trójka buław. To tak jakby mam plany jakieś z tą osobą, być może na przyszłość, ale muszę racjonalnie podejść do rzeczy. Czy tu warto w ogóle z tą osobą w spółę wchodzić? Wasze zamiary siedem denarów, czyli poczekam i zobaczę. Mhm, osiem mieczy. Nie mówię tak, nie mówię nie, zablokuję trochę tę energię i będę obserwować, jak się będziesz dłużej starać niż tylko w buławach, czyli tydzień. To, co wy wnosicie dwójka mieczy, czyli nie dajecie jasności tej osobie, wieża, czyli nie chcecie palić tego mostu, ale też nie mówicie, że dacie szansę. W intencjach jest król mieczy odwrócony.
Jest piątka mieczy odwrócona, więc, więc Was już nie interesują słowa. Was w tym momencie interesują już czyny, czyli udowodnij mi, że warto, tak? Problem siła, więc tutaj popęd seksualny jednej ze stron może być popędem. No tutaj w tym momencie jakby problemem w komunikacji jest to, że Wy nie dajecie jasności tej osobie, przez co ta osoba też zachodzi w głowę. Tutaj są wielkie emocje, to jest ktoś bardzo impulsywny. I teraz tak, to co Was łączy, dziewiątka mieczy w odwrocie i dziewiątka mieczy też w odwrocie, no tutaj się więcej nie dowiem. No na pewno nie dajecie sobie teraz jasności, ale mam wrażenie, że Wy naprawdę, jeżeli chcecie mieć przyszłość z tą osobą, to nie interesują Was puste słowa, to jest takie udowodnij mi, bo ja już nie chcę w tych mieczach być, czyli w tych myślach się osadzać. To, co Was dzieli, gwiazda i śmierć odwrócona, to tak jakby nie możecie budować swojej przyszłości z tą osobą, bo Wy nie wiecie, czego się po niej spodziewać. Tak jakby Wasze plany się rozmijają zupełnie. No dobra, no to zobaczmy, czego się możecie spodziewać w tym październiku. Jeśli chodzi o znaki, tak jak mówiłam, ryby, baran, lew, bliźnięta, strzelec, skorpion. Takie znaki tutaj mam. Panna też trochę się zarysowała. No to czego się możecie spodziewać? Królowa kielichów, rak. Umiarkowanie, strzelec. Rycerz kielichów, no będzie tu próba drugiej szansy. I paź kielichów, to jest ktoś, kto jest w was zakochany, tylko że ta osoba, ona jest taka, to jest ktoś, kto jest, powiedziałabym, więźniem własnego impulsu, w ogóle nieprzemyślane działania, ktoś, kto mówi rzeczy pod impulsem, robi rzeczy pod impulsem i nawet kiedy czuje to szczerze, to czasem po prostu walnie taką głupotę, czy palnie, czy zrobi, że wy sobie mówicie, co ja w ogóle z tą buduję, nie? Na to by nie można polegać. Królowa kielichów i pustelnik, szczególnie jeżeli macie teraz taki okres, kiedy na przykład no, nie macie kontaktu, to ta osoba no, w ramach przemyśleń przejdzie do, podejdzie do wniosku, przepraszam, dojdzie do wniosku, że was kocha. Ale jest umiarkowanie, jest wisielec, więc ja nie sądzę, że do dwóch tygodni ta sytuacja się jakoś diametralnie zmieni. To jest ktoś, kto też musi ochłonąć, bo tutaj wszystko się dzieje pod impulsem wokół tej osoby. Rycerz kielichów i diabeł, no tak jak mówię, to, to jest ktoś uzależniony od was chemicznie, życiowo, to nie jest zdrowe, powiem, to, to ciężko mówić o miłości, to jest uzależnienie od tej karuzeli emocjonalnej, a no ale to też będzie skłaniało tę osobę do pójścia tutaj za kolejną szansą. Tak, to nie jest ktoś, kto chce rozstania, absolutnie nie. Nawet jeżeli w impulsie ta osoba powiedziała, wiesz co, nienawidzę cię i chcę rozstania, bo tu ja uważam, że w impulsie ta osoba powiedziała, że was nawet nienawidzi. Um, no. No to zobaczmy w takim razie, co ta osoba myśli lub co chciałaby Wam powiedzieć. Dobra, z tej talii nic nam nie wypada, więc wezmę tutaj, mam jeszcze jedną podobną.
Coś tu mamy. Nie wiem, jak ci odpuścić. No to, to ja wiem, że ta osoba tak nawet jakby z wami nie chce być, bez was jeszcze gorzej. Jak z wami nie jest, to uzmysławia sobie, wow, kocham, jak szalony, szalona. Kiedy jest z wami, to nawet naprawdę jakieś paskudne słowa może wypowiadać w waszą stronę. Opuszczenie ciebie zabolało mnie także. Czyli nawet jak ta osoba się z wami rozstała pod wpływem emocji, no to kurde, no, że chyba żałuje. Nie potrafi powiedzieć wam tego wprost. No. To jest ktoś, kto nie jest dojrzały. To nie jest dojrzała osoba emocjonalnie. Tu nie ma tej dojrzałości. Zatem to nie jest ktoś, kto potrafi te swoje emocje i impulsy regulować, więc przerzuca to na was. A wy sobie mówicie, ja tu kalkuluję, kalkuluję, co ja w ogóle z tobą robię, nie? No cóż, to tyle. Dziękuję za wysłuchanie. Wszystkiego dobrego.